Strony El Habaniero. Dzisiaj sobie zagram z...
Widzem.
Tak. I ogólnie ja dzisiaj będę odblokowywał Tika. Za cztery tysiące parków brakuje mi czternastu. Więc zaczynajmy. Nie tą postacią. Yy, kogo by tu sobie zabrać? A może kogo zabierzesz? Może mi najpierw powiedz.
No ja wiesz.
Ja zabiorę sobie Jessie, bo czemu by nie?
Aha. Nie chcę cię smucić, ale mają kroła.
O, mamy jeszcze Bo. A my mamy Bo. Ja idę w krzaki na lewo. Oni mnie na pewno wtedy nie zauważą. I ja im wtedy zadam milion damage'a na ich safe.
M- miliardy.
Ale nie wchodź tutaj, żeby oni...
Miliardy, miliony.
Pa. Ciu, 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 ciu. I kruka już nie ma.
Pi, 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 pi.
Widziałeś? Tak to się robi na polskim YouTubie.
Ej, no, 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 no. O, dobra.
O.
I tak, zabiłam.
Pa, Jessie. I pyk. Widziałeś? Już wygrywamy. Dzięki mnie. Teraz tylko to utrzymaj.
Gini krole.
A to jest dobra taktyka, wiesz? Bo ja tak ja jestem praktycznie pod ich bazą. Ja tak robię. No. Naprawdę.
Mam ulta i na ich safe.
Bardzo ładnie. Pyk.
Ultem. Pyknąłem ultem na ich safe.
Ja też mam ulta. Ja mam kaczkę. Pa. Ciu, kaczką ich.
Tak?
Podnieciłem.
Jakby co się...
<laughs> Widzisz tą kaczkę?
<laughs> Ej, wiesz co ja robię? Ja się chowam za ścianą, nie wtedy, kiedy ktoś przychodzi, a normalnie im strzela safe.
Ja wiem. A to jest gruba z odkurzaczem.
O nie, <laughs> Crow użył ulta.
A ja to jest gruba z odkurzaczem, która bije na safe.
Pam.
To ja ją nazywam gruba z odkurzaczem. Proszę mówić nazwy po imieniu, tak?
Dobrze, gruba z odkurzaczem.
Tak.
Bardzo dobrze powiedziane.
Tak, to jest gruba z odkurzaczem, każdy to wie. Pyk.
Okej.
Nie zdążyłem ulta walnąć tam.
Giń grubo z odkurzaczem.
Tak, bardzo ładnie.
Aaaa! Crow!
Ratuję ci dupsko.
Nie! Nie uratowałeś.
Uratowałem cię. Ale zabiłem go, pomściłem cię za to. <laughs> Nie, jak zabiłem ten Jessie.
Nie.
To ja ci powiem, od sejfu się odbiła jedna moja kulka, idealnie w nią trafiła na końcówce swojej mocy.
Weźcie zabijcie Pamka, ja rozwalę safe.
Dobra, mamy gdzieś tego kruka. Ja tutaj stawiam taktyczną, obronną kaczuszkę.
Jakby coś dowalam sejfa.
Dobra, to już jest koniec tego sejfu.
Dowalam sejfa. Oj.
No, pa, moja kaczka ją zabije. <laughs> Mówiłem!
Crow się kampi w krzakach.
To jest kampi. Ja mam moją kaczkę zagłady. Pa. I kaczka tam jest.
Jej.
Gwiazda gry.
Ja.
Gratuluję.
Dzięki.
Jeszcze jedna rundka? Tymi samymi postaciami?
Może być.
To dajemy.
No, nawet spoko. Chodź ze mną, chodź ze mną. Chodź, chodź, chodź. Chodź, ja ci pokażę najlepszą taktykę na całym świecie. Pa, robimy już tak, nie? Potem wchodzisz tak po prostu, już jesteś właściwie pod X-safe'em. I tak się właśnie rozwala jeszcze, bo to jest takie, kto pierwszy zniszczy safe. Uważaj. On miał jeszcze niezniszczalny, za szybko zaatakowałeś. Dobra, ja ich mam pykam. Pyk, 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 kaczka. Ja ich tu tak odstraszyłem, że naprawdę. Widziałeś, co ja zrobiłem?
Nie.
To powiem ci tak, ja zrobiłem tam takie place'y, że naprawdę.
Takie place'y z Shadowcase'ów.
Ta, pa, tak o. Twinki, winki. Alo. No to. Wychodzimy.
Nie, jeszcze jedno.
Nie, za chwilę.
Tika odbierasz?
Oczywiście. I jak to się mówi,
O, dobra, mój kolega przychodzi, który ma Giniego.
tik, ja też mam. Tik odblokowany.
Pokaż mu. Mojemu koledze.
Wiem, ja nim, ta, ja nim teraz będę grał.
Oczywiście to mój kuzyn. Dobrze.
Jak każdy wie, zawsze jak się odblokuje postać, trzeba ją wypróbować. Ja muszę go wypróbować. Cio, naciśniem, yy, zapytamy się go, jak tam u niego. Jak u ciebie
Nie.
ziom. Nie będę pokazywał, jak on się nazywa. To co, zaczynamy?
Mhm.
Nie.
Cze.
Elo.
Ten głos Tika.
No. To co, robimy znowu to samo?
Mhm.
Dobra. A teraz może się tu nie dać, bo jestem inną postacią. Ale też mają tika.
Ale jest spoko, ja jestem niedaleko.
Chodź. Ja też. Pa, jak ja mam dystans.
Wiem, wiem.
Pa, wszyscy idą. Kurde, ta Roska nas pyknęła. Elo? Cio, ja idę na... Ja idę na hardcora.
A ja... Leć, broń coś tam.
Ja ich atakuję.
Ej, no, a oni nas...
<laughs> Tik atakuje safe.
Ej, oni nas tak klepią.
No ja wiem, ale was jest tam dwóch. Wy dacie radę, ziomy. Pa, ja tam będę z, z tym Rico chodził dookoła.
Nie, nas jest jeden.
No wiem, se poszedł, bo widziałem, jak teraz szedł tutaj do mnie. Ale widzisz, jak ja ich sam obiłem? Już ci pomagam.
Pomóż, pomóż.
Bo ten bomb się tak kampi, nie?
Dajesz.
A kiedyś słyszałem, że bo ma większy damage od Tika.
No wiesz co, Tik ma bardziej taki obszarowy. Bo on... Widzisz, jak on działa, nie?
Mhm.
No ja myślę, że to wszystko przez to, że on zabrał taką postać na taką mapę, nie?
Znaczy, no ja ogólnie już biję ich safe.
A ty co byś wolał, bo czy Tika?
Bo.
Czemu?
Bo Tik jest fajny.
No to czemu nie? Pa, rzucam głowę. <laughs> Pa jak ta głowa lata za nim. Pa jak leci. A, Rico ją wybronił, albo Tik drugi. Tam było ładne.
Dobra. Biję. Jeszcze na końcu tego Tika walnąłem rakietą taką.
Nie, to jeszcze nie jest koniec odcinka. Nie martwcie się, on was kłamie. Weź mu napisz, żeby kogoś innego zabrał. Weź mu powie... A ile ma puchów? Nie. On ma... Prawie dwa K. A ma penę?
Nie. A nie, wydropił ostatnio.
A, a, Je a Jessie ma?
Ma.
To powiedz mu, żeby... Napisz mu, żeby zabrał Jessie.
Jak się pisze Jessie?
G A S S I O.
Bierz. Nie wiem, z autokorektą. Czy on to Vertes? Napiszę mu tak.
Potem po odcinku mu powiemy prawdę. Na razie będziemy go prankować.
Okej.
Ha, pranki na Brawl Stars!
Czemu ma na dup?
Co?
Nic nie mówię.
Proszę nie mów, mówić takich brzydkich słów, tak? Ustalmy sobie.
Mm.
To jest jego ogonek.
Okej. Posłuchał się.
O. No ja wiem, jak ja mu napiszę, to od razu zabierze. Cio, jeszcze mu napiszę, że nagrywamy. Nie, nie lubię jeszcze.
Daj się <laughs> z ty. Zobaczymy, czy się przywita, czy nie.
Pół domu pewnie rozwalił.
No ja wiem, on specjalnie jeszcze poszedł po aparat swój, żeby jeszcze zrobić zdjęcie. Ze sławnym youtuberem nagrywa. Dobra, już. Siema, pozdro dla widzów. Ja się zgadzam. I... Ej, widzu, a nie zapomnieliśmy o jednej rzeczy?
O jakiej?
Już nie pamiętasz?
Piłka.
Nie.
Co?
No żeby zostawili łapkę w górę i subskrypcję przecież.
A.
Już, już zapomniał. Przed odcinkiem się umawialiśmy, a ten już zapomniał.
Dobra. E, bierz tą piłkę.
Ech, dobra, tego nie było.
Mhm.
Yy, już bierzemy piłkę. Już zaczynamy. Dobra. To wiesz, ja tam będę robił tym tikiem na tej gol.
Gra w ballu.
Brawo ball.
A.
No, bardzo podobny. Już ta Jessie właściwie padła.
Ja już też.
Ja też.
Ja ogólnie już padłem.
Ja już też właściwie.
Jakby coś ja bronię.
Uwaga i broń.
Wybronię.
Dobrze.
Wybroniłem.
Dobrze, tam na środku jest działko.
Teraz rzucam ult, z ultem piłkę do przodu.
Bardzo ładnie. Ja tam się też postaram.
Próbowałem zabić Rosę. Rosa mi ukradła piłkę.
Rosa ma piłkę. Weź, weźcie ją, pyknijcie jakoś szybko, co? Weź ją pyknij szybko. Dobrze, odebrałem jednak sekundę piłkę. Macie sekundę chwili.
Nie!
Nie, kurde.
Kurde.
Ale była dobra akcja.
Ej, mam dobry pomysł. Weźcie.
Cio, pa. Pa, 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 pa.
Brońcie mnie. Osłaniajcie mnie.
Ja jej tam głowę rzuciłem.
Ej, mam dobry pomysł.
Czemu on afkuje? Ej, przepraszam bardzo. Kogo ty dobrałeś? Pa, głowa, pyk. I głowa nas osłania.
Jakby coś? Poczekaj.
Głowa <laughs> odsunęła Rosę.
Tak?
Pata. Kurde. Źle pyknęło.
O! O! Rosa!
Dobrze, Rosa ma lagi. Szybko atakować. Póki miała lagi. Oberwała dobrze. A ja wiem czemu.
Czemu?
Bo ta Rosa ma jednoprzyciskową MacBookową myszkę. To już jest koniec.
No nie gram na kompie. No.
Ej, a chodź zrobimy coś głupiego. Chodź na zbiory klejnotów.
Po co?
Nie wiesz, co tam Tig robi?
A.
Mogę go wywalić? A nie, bo był miły dla widzów i napisał, że pozdro dla widzów.
Dobra.
Chyba go ktoś zawołał. To wyrzucić?
Mhm.
Proszę.
Dobrze.
Chciałeś, to masz.
No, ale się zawiesił.
No ma słabego neta.
Bardzo. Myślałem, że gramy z tym animalem, którego mam na cheatach.
Jakie cheaty? Ja o żadnych cheaty nie słyszałem.
Ale ja mam na cheatach, ale nie gram na cheatach teraz.
Jakiego cheaty? Ja gdybym ja wiedział, że ty masz cheaty, to ja bym cię nigdy nie zaprosił tu. Przepraszam bardzo.
Co? G G prank.
A ja bym chciał się ciebie bardzo spytać, czy masz zostawioną subskrypcję na moją kana- na moim kanale?
No tak.
A jeżeli wy nie macie, to musicie zostawić.
Ej, yy, Jin używa ulta, jakby coś. Ci, ci tak chcę powiedzieć.
Na mnie nie użył, to może być. Zbierzesz?
No dobrze. Zbiorę.
Tam, ja tu mam pojedynek tików.
Panie youtuberze, zbiorę.
Pa. Ciu, główka leci. To najlepsze, że on teraz głowy nie ma.
Chwila, bo ci, chwila, bo ci pomogę. Tym pojedynkiem tików.
Cicho, ja tam im głowę rzuciłem.
Okej, mam ulta.
A ja, ja ją pykam.
Lecę zabić tika, bo on ma dużo power cubesów.
Jakie pa... To nie są parki... No, to niezłe zabicie tika.
Aha, sorry, zapomniałem. To są...
Chyba zabicie samego siebie. Na szczęście ja tu...
To są gemy.
Na, na szczęście ja tu ratuję sytuację.
Jakby coś, uciekaj teraz do krzaka.
No, chyba nie, jak ja tam sam byłem.
Piu, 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 piu.
Dobrze zresetowani. Dobra.
No dobra, ja już dorwałem, no.
Dobra. Widzę, że zresetowałeś ich.
Piu, piu.
Dajesz, dajesz, dajesz.
No, oczywiście.
Dojeżdżaj.
No ja mam mało H P.
Ja też nie mam. Ja mam dwa tysiące dwieście, przepraszam bardzo. No, dobiegniemy. Ej, jeden strzał i ja mam ulta.
Kurde, nie jego gena gdzie jest. Tam jest gena. Kurde.
Dobra.
Przegramy to.
No. Widzę, że nie te czasy.
Ja się nie chcę niczym chwalić, ja?
Nie te czasy.
Mm. Ja się nie chcę niczym chwalić, ale raz zabiłem gościa, który miał wszystkie klejnoty w ostatniej sekundzie meczu.
Ja nic nie tracę. Ej, ja mam dobry pomysł.
Hmm?
Ej, da... No, no, jak to jest odcinek taki, no to nie będzie. No wybierz kogoś tam. Gramy. Albo se zostaw postać. To będzie na inny odcinek. Mam pomysła.
Okej.
O Boże.
Co?
Nic, no graj.
Co?
Nic, nic.
Aha. Mógłbyś mi najpierw powiedzieć, nie co wziąłeś.
Co?
Myślałem, że to wziąłeś Gem Graba.
Nie.
Dziękuję.
Pa, to na ciebie poczekam, będę dobry ziomek.
Okej.
Ja zawsze lubię kość, niszczyć te kości. Wiesz? A nawet, nawet ten Tick szybko rozwalił to. Stój tu, czekaj tu, nie wychodź. Jesteśmy bracia roboty, nie wychodzimy.
Ja mam sonar.
Rozumiesz?
Mhm, ja mam sonar.
Patrz, a tu jest taki Mortis, ja bym w niego rzucił, ale ma za dużo. Taki ból go goni. Cio, obserwujemy. Ej, robimy narrację. Mortis idzie, uciekamy? Uciekaj. Uciekaj. Nie dam rady.
Uciekłem.
Mówiłem, żebyś w niego nie wlatywał, to nie. Wlecę w niego. Bo czemu by nie? I tym radosnym akcentem jak Tick, który nawet przegrał, zakończymy dzisiejszy odcinek. I do zobaczenia do następnego odcinka. Elo.